Witam Państwa serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę Państwu przedstawić temat raka piersi. Nazywam się Katarzyna Pogoda, jestem adiunktem w Klinice Nowotworów Piersi Chirurgii Rekonstrukcyjnej w Narodowym Instytucie Onkologii w Warszawie. Tak naprawdę skupię się na jednym temacie, no bo w piętnaście minut trudno omówić tutaj za szeroko raka piersi. Omówię Państwu zagadnienia związane z rakiem H E R dwa low i ultra low, co to w ogóle jest i czy to jest ważna rzecz dla naszych pacjentów. I skupię się na pacjentach, którzy są leczeni z powodu choroby przerzutowej, bo właśnie te zagadnienia stały się dla nich ważne. I jak Państwo doskonale wiecie, z każdego roku mamy pewien postęp. Inhibitory C D K cztery sześć, czyli ta forma tabletkowa dołączona do hormonoterapii, naprawdę zmieniła wyniki leczenia naszych pacjentów. Jak Państwo na samej górze widzicie, mniej więcej dwa lata udaje się średnio nasze pacjentki leczyć za pomocą takich terapii. Natomiast później, jak pacjentka ma już progresję choroby, to te wyniki leczenia są często bardzo niezadowalające, dosłownie kilka miesięcy i progresja, i progresja. To spowodowało, że w kolejnych liniach też był szukany postęp i o tym postępie będę Państwu opowiadać. Raka piersi dawniej dzieliliśmy na dwie główne grupy, raka H E R dwa dodatniego i H E R dwa ujemnego. Były skomplikowane takie podziały, gdzie za pomocą immunohistochemii patolog nam pisał, jaki to jest rak, jeżeli to było zero, jeden plus, dwa plus z takim dodatkowym badaniem FISH negatywnym, były to raki H E R dwa ujemne, jak H E R dwa na trzy plus albo FISH dodatni, H E R dwa dodatni, czyli dwie grupy. W chwili obecnej poszliśmy bardziej do przodu. Wyodrębniliśmy raka H E R dwa low, to jest taki rak z taką cechą pośrednią, ani ujemny, ani dodatni, ale pośredni. I to dotyczy tak naprawdę około połowy pacjentek chorujących na raka piersi, więc duża grupa pacjentów. Czyli mamy ten środek, którym jak najbardziej można się dodatkowo zaopiekować, jeżeli mamy skuteczne terapie. I o tym będę Państwu mówić. Czyli mamy tak naprawdę, przeszliśmy z tego raka H E R dwa ujemnego i H E R dwa dodatniego nieco dalej. Teraz mamy ten środek, czyli raka H E R dwa low, i teraz zaczyna też się mówić o takim podtypie ultra low, czyli ani na zero, ale minimalnie coś się barwi, co można nazwać też rakiem ultra low. I w różnych już państwach jak najbardziej ten podział funkcjonuje, z uwagi na to, że terapię na raka H E R dwa low mamy skuteczną, dostępną, zarejestrowaną w Unii Europejskiej i te wytyczne międzynarodowe już dzielą właśnie raki piersi na H E R dwa negatywne, H E R dwa dodatnie i ten środek H E R dwa low. Temat jest na tyle ważny, że jedno z takich kluczowych towarzystw, towarzystwo ESMO, czyli takie międzynarodowe towarzystwo onkologiczne, już wydało swój taki kluczowy dokument informujący o tym, że jak najbardziej o tych rakach H E R dwa low też powinniśmy myśleć. I ten podział, zobaczcie Państwo, nie będę go szeroko omawiać, jest jak najbardziej na trzy grupy. Mamy raki H E R dwa zero, raki H E R dwa dodatnie i środek raki H E R dwa low. To samo jeśli chodzi o nasze wytyczne polskie, też nasi konsultanci, konsultant krajowy w dziedzinie patomorfologii oraz onkologii klinicznej wydali wspólne stanowisko, gdzie właśnie też mówią o tym, że raka piersi powinniśmy dzielić na te trzy główne grupy.
I jakby jeszcze raz to pokazuję, to jest bardzo podobne ze stanowiskiem ESMO, że mamy te raki H E R dwa ujemne, dodatnie i środek, który jest właśnie tym rakiem H E R dwa low. Dlaczego? Dlatego, że w ubiegłym roku pokazano na kongresie ESMO badanie kliniczne, które naprawdę zmieniło myślenie nasze o raku piersi. Wprowadzono tutaj kategorię H E R dwa low, czyli tą pośrednią, sprawdzono skuteczność trastuzumabu deruxtekanu, czyli takiego koniugatu, o którym przede wszystkim myślimy u pacjentek w raku H E R dwa dodatnim. Tutaj natomiast sprawdzano, czy ten lek ma szansę zadziałać u pacjentek z cechą H E R dwa low. Były to panie po jednej bądź dwóch liniach chemioterapii w chorobie przerzutowej, czyli zobaczcie Państwo, populacja już przeleczona, i taki nowoczesny lek koniugat, czyli połączenie przeciwciała z cząstkami chemioterapii, te konie trojańskie, sprawdzono, porównano z chemioterapią, czyli kapecytabiną, erybuliną, gemcytabiną, paklitakselem, nab-paklitakselem. To są leki, po które często sięgamy właśnie w chorobie przerzutowej w kolejnych liniach, kiedy już wiemy, że hormonoterapia nie działa. Tu były pacjentki już przeleczone, średnio trzy linie terapii systemowej, czyli widać, że to są już pacjentki na tych kolejnych liniach, co jak Państwu na samym początku pokazywałam, to są chore, których tak naprawdę skuteczność leczenia w kolejnych liniach jest naprawdę już tutaj niska. Jeśli chodzi o hormonoterapię, też w chorobie przerzutowej taka hormonoterapia była stosowana, no bo to są leki, po które sięgam na samym początku. No i wyniki badania, które naprawdę spowodowały, że zupełnie inaczej zaczęliśmy myśleć o koniugatach i pojawił się ten podtyp H E R dwa low, to jest właśnie znamienne wydłużenie mediany czasu wolnego od progresji choroby w tej tutaj populacji, czyli w rakach hormonozależnych. I zobaczcie Państwo, że mamy tak naprawdę tutaj korzyść o około pięć, ponad pięć miesięcy. To jest na pewno wynik ważny dla nas klinicznie, znamienny statystycznie, więc jak najbardziej ta terapia jest wartościowa dla naszych pacjentów. Co ważne, terapia również wydłuża przeżycia. O pół roku dłużej żyły pacjentki, które były leczone takim koniugatem versus chemioterapia. Więc dla nas onkologów terapia bardzo, bardzo pozytywna i z uwagi na to, że tutaj mamy raka H E R dwa low, naprawdę wprowadzająca nowe myślenie o przerzutowym raku piersi dla naszych pacjentek. Wyodrębniono tutaj również jeszcze taką populację, która jest bardzo trudna do leczenia, czyli raki potrójnie ujemne z cechą tą H E R dwa low i wykazano, że również tutaj naprawdę ten lek działa. Zobaczcie Państwo, przeżycia dłuższe o prawie dziewięć miesięcy, natomiast wydłużenie czasu bez progresji choroby o ponad trzy miesiące. To w raku potrójnie ujemnym naprawdę też są bardzo dobre dane. To jest dodatkowy nowy koniugat po wcześniejszym, który też może tutaj znacznie poprawić rokowanie naszych pacjentek. No ale zastanówmy się, czy te leki u wszystkich działają. Tu pokazuję Państwu na przykład, jeżeli pacjentka miała czy nie miała Inhibitory C D K cztery sześć, czyli te trzy terapie, jedna z tych trzech terapii, palbo, rybo czy abemacyklib, jak najbardziej ta górna krzywa pokazuje, tak, terapia ta działa zdecydowanie, czy pacjentka miała te inhibitory C D K cztery sześć, czy ich nie miała. Odsetki odpowiedzi są znacznie wyższe, widzą Państwo, ten słupeczek jest dużo wyższy niż w porównaniu ze standardową chemioterapią, więc na pewno tutaj my wiemy o tym, że ta, nasze panie odnosiłyby taką korzyść. I też jak się popatrzy na takie wykresy wodospadowe, widać tutaj, że dużo większa korzyść jest u pacjentek, bardziej do dołu ten wykres schodzi, u tylu chorych uzyskano odpowiedź na leczenie. Ważnym aspektem jest również jakość życia i zobaczcie Państwo, ta jakość życia była utrzymana, nie wychodzi tutaj nic poza pewne linie, jest taka zasada, że jakby uznane są kiedy, jeżeli o dziesięć punktów przechodzi jakiś wynik, to wtedy no, może być jakiś problem z jakością życia, tu ona była utrzymana, więc mamy tą informację, że jest to terapia bezpieczna. Jeśli chodzi natomiast o pewne elementy jakości życia, jak na przykład całkowita, czas do pogorszenia całkowitej jakości życia, to tutaj nawet koniugat miał się lepiej. Zobaczcie Państwo, ten czas był dłuższy w ramieniu tutaj tym eksperymentalnym. Tak samo jeśli chodzi o nasilenie bólu, przecież bardzo ważny element, aż o dziesięć miesięcy później to nasilenie wystąpiło, jeżeli pacjentka była leczona trastuzumabem deruxtekanem. No i to, co się zadziało, bardzo, bardzo taka niedawna rzecz, to właśnie na kongresie ASCO pokazano badanie inne, badanie Destiny Breast zero sześć, właśnie z, też z tym koniugatem, trastuzumabem deruxtekanem versus wybór chemioterapii przez lekarza, ale w populacji tutaj, która nie miała chemioterapii. Wyniki zostały przedstawione przez znakomitego profesora, pana Giuseppe Cugliano, wyśmienity ekspert, jeśli chodzi o raka piersi. I badanie zostało konstruowane bardzo podobnie, czyli zobaczcie Państwo, w ramieniu eksperymentalnym właśnie ten koniugat versus klasyczna chemioterapia, ale wprowadzono tu pewne zmiany. Zaproponowano to badanie pacjentkom H E R dwa low, co przed chwilką Państwu pokazałam, terapia działa, ale wprowadzono też kategorię ultra low. To jest jeszcze taka niższa ekspresja, ale jak patolog widzi, to pewne komórki się barwią. Więc jeżeli troszeczkę tego receptora gdzieś patolog widzi, no to wtedy pisze ultra low, jak zupełnie nie, nic się nie barwi, no to wpisze wtedy zero. Więc tutaj mamy, poszerzamy populację i sprawdzamy, czy ta terapia działa. To, co też jest niezwykle ważne, w tym badaniu były pacjentki bez chemioterapii w chorobie przerzutowej, czyli wchodzimy o ten poziom wyżej. W poprzednim badaniu były pacjentki po hormonoterapii, po chemioterapii i koniugat. Tutaj mamy inną sytuację, pacjentki po hormonoterapii, jeszcze bez chemioterapii, bo wiemy, że w sumie ten koniugat przecież był lepszy w poprzednim badaniu. No i dane, które pokazano, zobaczcie Państwo, na samym początku populacja H E R dwa low, czyli to już mamy, to mamy drugie badanie potwierdzające, że czas wolny do progresji choroby jak najbardziej jest dłuższy. Tutaj o pięć miesięcy pacjentki miały dłuższą taką medianę czasu wolnego od progresji choroby i to wyniosło około trzynastu miesięcy, czyli przez rok w kolejnej linii to jest naprawdę dobry wynik. Jeżeli tutaj mamy takie w chorobie przerzutowej w kolejnych liniach tak długie mediany czasu wolnego od progresji choroby, to jest bardzo ważna rzecz. I też jeśli chodzi tutaj Te wyniki naprawdę były niesamowicie ważne, jeżeli dołączono też taką populację, tą ultra low. No i właśnie, patrząc tylko specyficznie na tą populację ultra low, zobaczcie Państwo, że mamy korzyść pięciomiesięczną trastuzumab deruxtecan versus chemioterapia, czyli mamy dołożoną nową populację. Te dane dotyczące całkowitego przeżycia, one się dopiero dojrzewają, no bo jednak jest zbyt krótka informacja, ale też jak najbardziej tutaj powolutku pewne rzeczy się separują, więc wymagają one dłuższej obserwacji, ale to potwierdzenie, że o pięć miesięcy dłużej pacjentki mogły być leczone nową terapią, tą informację już jak najbardziej mamy. Czyli zobaczcie Państwo, przechodzimy z sytuacji raków w ogóle na początku H E R dwa dodatnich, H E R dwa ujemnych, weszliśmy w populację w rakach H E R dwa low, których jest dużo. Do tego po badaniu tym prezentowanym na ASCO dołączamy raki ultra low, to jest bardzo duża grupa pacjentek. Czyli zobaczcie Państwo, ten koniugat tak naprawdę nie działa w bardzo małej, nie działa, my tego nie wiemy, w bardzo małej grupie, którą byśmy uznali, że jest to H E R dwa zero. Około osiemdziesiąt pięć procent pacjentek z rakiem hormonozależnym jak najbardziej ma szansę odpowiadać na taką terapię, bo u nich właśnie jest tu opisany ten H E R dwa jako H E R dwa low albo jako ultra low. Mamy oczywiście różne zalecenia międzynarodowe i trastuzumab deruxtecan w H E R dwa low już jest jak najbardziej rekomendowany. Tu pokazuję Państwu najnowszy taki dokument, co prawda on był pokazywany rok temu w maju przez ESMO, czyli to ważne nasze towarzystwo. Ym, Deruxtecan ma tutaj swoje miejsce. Jeśli chodzi o kolejne linie, też mamy dwa koniugaty rekomendowane, zarejestrowane przez Unię Europejską, trastuzumab właśnie deruxtecan w raku H E R dwa low i sacituzumab govitecan, czyli to nie jest coś takiego, że my jeszcze o tym nie wiemy, jak najbardziej już te terapie tutaj są, bo wyniki leczenia pacjentek ogólnie, jeśli chodzi o chorobę przerzutową, coraz bardziej się poprawiają, natomiast to nie jest tak, że te wyniki są czasami bardzo, bardzo dobre. Jeśli mów-, myślimy na przykład o rakach H E R dwa dodatnich, to tu właśnie wprowadzenie na przykład tego koniugatu bardzo poprawiło rokowanie pań i widać, że ta po-, na przykład i podwójna blokada H E R dwa jest istotna. Natomiast w tych rakach hormonozależnych czasami te wyniki nie do końca są takie satysfakcjonujące. No a już o w potrójnie ujemnym to już nie mówię, tu już na pewno te przeżycia pięcioletnie to są bardzo, bardzo rzadkie. To, co jest dużym wyzwaniem dla patologów, to na pewno teraz ocena tego H E R dwa low, bo dawniej to patolog miał łatwiejszą sytuację. Musiał coś oddzielić, co było negatywne i dodatnie. Teraz musi bardzo dobrze ocenić ten środek, no bo czy napisze zero, czy napisze jeden, to jest ogromne wyzwanie, dlatego że jak jedynka i byłaby taka terapia dostępna dla naszych pacjentów, to wtedy to jest informacja dla nas, klinicystów, tak, taką terapię mogę dla pacjentki rekomendować. Jest tutaj pewna niezgodność między patologami i ich wynikami, więc to jest na pewno coś, nad czym patolodzy będą musieli teraz intensywnie myśleć i jakby troszeczkę bardziej się do tego przykładać.
bo te wyniki są tutaj naprawdę czasami na wagę złota, no bo musi to być informacja, czy mamy do czynienia z rakiem H E R dwa ujemnym, jak Państwu pokazywałam w tych rekomendacjach, H E R dwa low, czy rakiem H E R dwa dodatnim. Czyli przeszliśmy z tego podziału na czarny i biały, teraz mamy kolory, mamy ten rak też, tego raka H E R dwa low i zobaczcie Państwo, tu jest też ten ultra low się pojawia. Czyli tak, jak mamy raki H E R dwa dodatnie, bardzo ciemne barwienie, brązowe, patolog pisze trzy plusy. Po środku, w zależności od tego, ile tego wybarwienia jest, wtedy pisze, że to jest rak na dwa plusy albo jeden plus i zobaczcie Państwo tutaj, tu pojedyncze błony komórkowe się wybarwiają na brązowo, patolog wtedy będzie już pisać ultra low, to jest pewna przyszłość, jeszcze takiego stanowiska nie ma, bo to są bardzo świeże rzeczy, właśnie na ASCO pokazywane. No i jeżeli nie ma żadnego, totalnie żadnego barwienia, wtedy napisze nam prawdziwe zero. Więc to jest na pewno ta niesamowita zmiana, która zachodzi w raku piersi i przeszliśmy właśnie w tych, z tych raków H E R dwa negatywnych, gdzie dawniej mówiliśmy o tym, raki H E R dwa dodatnie to około osiemnastu do dwudziestu procent. Przeszliśmy później w wyniku kolejnych publikacji badań, bardzo świeże tematy na przestrzeni ostatniego roku. Przeszliśmy, wiemy, że terapię anty-H E R dwa można stosować w rakach H E R dwa low, czyli zobaczcie Państwo, jak duża populacja chorych nam tutaj weszła. No i zostały te raki na H E R dwa zero. Teraz pod wpływem wyników badania, to, czyli na początku to było badanie Breast zero cztery, teraz na ASCO, to co pokazano, dołączono do terapii, która może być terapią anty-H E R dwa skutecznie leczoną, też raki H E R dwa ultra low, czyli tych raków H E R dwa zero jest naprawdę, naprawdę mało, więc to jest niesamowite, że jeden konkretny lek może naprawdę pomóc tak wielu pacjentkom. Więc Szanowni Państwo, podsumowując, mamy nowe raki, jest to pewna cecha, nie ma jakby takiej różnicy, jeżeli mielibyśmy takie dane retrospektywne pacjentek dawno temu leczonych i porównujemy, czy one mają raki H E R dwa zero czy H E R dwa low, nie ma tutaj różnicy. Natomiast mamy informację, że w tych rakach mamy nowe, skuteczne leki. Połowa chorych na raka piersi to są pacjentki H E R dwa low, to jest duża grupa. Jeśli chodzi natomiast o pacjentki H E R dwa ultra low, to jest mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, czyli razem mamy takich raków dużo. Obejmują te dwa podtypy raki hormonozależne i raki potrójnie ujemne, czyli to są takie dwie populacje. Jest to totalnie nowy koncept w raku piersi. Do tej pory, tak jak Państwu mówiłam, raka pod kątem H E R dwa dzieliliśmy na dodatniego, ujemnego. Mamy nowe stanowisko ESMO, mamy stanowisko naszych polskich konsultantów. No i na pewno jest to pewne wyzwanie dla patologów, natomiast wiem, że różne szkolenia, Też dyskusje na ten temat jak najbardziej trwają, więc jestem pewna, że tutaj damy radę. Trastuzumab derukstekan jest tym koniugatem, który ma niesamowity potencjał. W raku H E R dwa dodatnim leczy takie pacjentki. Naprawdę to jest zupełnie inna jakość. To nie jest jeden z kolejnych leków wprowadzony, tylko to jest też taki koniugat, który jak został wprowadzony dla naszych pacjentek, on powoduje, kiedy chora jest leczona na kolejnych liniach leczenia, no niestety ta choroba ba-, jest bardziej dynamiczna. Pod wpływem koniugatu naprawdę udaje się czasami osiągnąć bardzo spektakularne wyniki i te nasze pacjentki mają w końcu zatrzymanie choroby, u części z nich pięknie pewne przerzuty znikają, więc naprawdę to widać, że to jest zupełnie taki bardzo nowoczesny koniugat, który naprawdę pomaga naszym pacjentkom. I tutaj on też został sprawdzony w raku H E R dwa low i ultra low i jest to na pewno też coś dużo lepszego niż klasyczna chemioterapia. Jest to nowoczesny komu-, koniugat, zabija sąsiednie komórki, nie tylko te H E R dwa dodatnie czy te H E R dwa low, ale te, które są dookoła, ma taki swój mechanizm, że te cząstki chemioterapii przechodzą też do komórek, które nie mają w ogóle receptora H E R dwa, to powoduje tak spektakularne wyniki leczenia. Jest to na pewno właśnie ta nowa opcja terapeutyczna dla pacjentek chorujących na raka hormonozależnego bądź potrójnie ujemnego. Są też dane, które mówią, że ta terapia działa u chorych z przerzutami do ośrodkowego układu nerwowego, no bo ta populacja to jest rzeczywiście, to są chore bardzo źle rokujące i do tej pory było tak, skoro lek jest duży, przeciwciało, to nie przenika. Mamy dane z badań klinicznych, które mówią, że też ten koniugat ma szansę takim pacjentkom pomóc i wyniki leczenia są dużo lepsze. No i to, co jest niezwykle ważne, bo nie chodzi o to, że coś ma działać, ale ma też dobrze działać z dobrą jakością życia. I właśnie jest ta jakość życia u tych pacjentek utrzymana, co też jest niesamowicie ważne. Więc ja się bardzo cieszę, że mamy dostęp do tej terapii w raku H E R dwa dodatnim, to podstawowe pierwsze wskazanie. Natomiast tak jak Państwu tutaj pokazałam, na pewno ta populacja pacjentek, które mogłyby odnieść korzyść z takiej terapii, jest dużo większa. Na dzisiaj terapia jest zarejestrowana dodatkowo oprócz raka H E R dwa dodatniego też w populacji raków H E R dwa low. Dziękuję pięknie Państwu za uwagę.